Rodzaje reklam. Typy, formy i przykłady. W tym audio artykule dowiesz się, czym są i jakie są rodzaje reklam ze względu na medium, treść, cel oraz formę. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania! Rodzaje reklam. Typy, formy i przykłady. Świat reklamy jest bardzo różnorodny i a różne formaty i media mogą wpłynąć na sukces Twojej kampanii marketingowej. Od klasycznych billboardów po zaawansowane reklamy w mediach społecznościowych, każdy typ reklamy ma swoją unikalną moc i ograniczenia. Rodzaje reklam. Definicja. Reklama to forma komunikacji marketingowej, która ma na celu promowanie lub sprzedaż produktu, usługi, idei lub marki. Wykorzystuje różne media, w tym telewizję, radio, internet i druk, aby przekazać swoje orędzie do określonej grupy odbiorców. Reklamy mają za zadanie informować, przekonywać i zainteresować, a ostatecznie wpłynąć na zachowania konsumenckie. Reklamy można klasyfikować na różne sposoby w zależności od medium, treści, celu i innych czynników. Można je podzielić według czynników, takich jak medium, treści, celu czy odbiorcy. Na tym jednak nie kończy się możliwy podział rodzajów reklamy. Można je też klasyfikować ze względu na formę czy poziom interaktywności. Rodzaje reklam ze względu na medium. Oto kilka głównych rodzajów reklam ze względu na medium, w którym są one prezentowane. Reklamy telewizyjne. Reklamy telewizyjne to krótkie filmy, często wysokiej jakości, emitowane w przerwach programów telewizyjnych. Ze względu na duży zasięg stanowią potężne narzędzie w kampaniach reklamowych. Są jednak kosztowne zarówno w produkcji, jak i emisji, co sprawia, że zazwyczaj są wykorzystywane przez większe, ugruntowane marki. Reklamy radiowe. Reklamy radiowe są emitowane w przerwach programów radiowych i stanowią alternatywę dla droższych reklam telewizyjnych. Ich koszt produkcji i emisji jest zwykle niższy, co czyni je dostępnymi dla szerokiej gamy reklamodawców. Ponadto, dzięki możliwości targetowania do specyficznych grup demograficznych czy zainteresowań, reklamy radiowe oferują wysoki stopień personalizacji komunikatu. Reklamy prasowe. Reklamy prasowe pojawiają się w gazetach i czasopismach i oferują szeroki zakres możliwości targetowania. Mogą być skierowane do masowej publiczności w dużych dziennikach lub do bardziej niszowych grup odbiorców w specjalistycznych magazynach. Są stosunkowo elastyczne, jeśli chodzi o format i rozmiar, ale ograniczone przez jednorazowy charakter medium i brak elementów multimedialnych. Reklamy online.
Reklamy online wykorzystują potencjał internetu, oferując szeroką gamę formatów, od banerów i reklam tekstowych, po zaawansowane reklamy wideo i kampanie w mediach społecznościowych. Dzięki precyzyjnemu targetowaniu i możliwościom śledzenia stanowią skuteczne narzędzie w osiąganiu różnorodnych celów marketingowych. Są zazwyczaj mniej kosztowne niż reklamy telewizyjne, ale efektywność zależy od dobrania odpowiedniej strategii i kreatywności. Pośród reklam online wyróżniają się na przykład reklamy w sklepach internetowych, portalach aukcyjnych, na przykład Amazon Ads lub Allegro Ads i Marketplaces to specjalistyczne formy reklamy online, które mają na celu bezpośrednie zwiększenie sprzedaży. Mogą przybierać formę wyróżnionych produktów, banerów promocyjnych czy też polecanych artykułów. Także reklamy w serwisach streamingowych, takich jak Netflix czy Spotify, są formą reklamy online skierowaną do użytkowników konsumujących treści wideo czy audio. Mogą to być przerwy reklamowe w trakcie odtwarzania filmu czy muzyki, reklamy wyświetlane przed rozpoczęciem strumienia lub nawet interaktywne formaty. Reklamy mobilne. Reklamy mobilne są specjalnie zaprojektowane do wyświetlania na smartfonach i tabletach. Mogą występować jako interaktywne aplikacje, banery na mobilnych stronach internetowych czy też reklamy wideo. Dzięki swojej interaktywności pozwalają bardzo precyzyjnie targetować odbiorców i są efektywne w ich angażowaniu na różnych etapach ich podróży zakupowej. Reklamy zewnętrzne. Reklamy zewnętrzne, albo inaczej reklamy outdoorowe, to wszelkiego rodzaju komunikaty reklamowe wyświetlane w przestrzeni publicznej. Obejmują billboardy, reklamy na przystankach autobusowych i plakaty, które są umieszczone w miejscach o dużym natężeniu ruchu. Chociaż nie oferują tak precyzyjnego targetowania jak reklamy cyfrowe, ich siłą jest duży zasięg i możliwość ugruntowania świadomości marki w umysłach przechodniów czy kierowców. Reklamy pocztowe. Reklamy bezpośrednie to formy komunikacji wysyłane indywidualnie do potencjalnych lub obecnych klientów za pośrednictwem poczty tradycyjnej czy elektronicznej. Mogą to być listy, broszury, katalogi czy e-maile marketingowe. Ich bezpośredni charakter pozwala bardzo precyzyjnie targetować odbiorców i personalizować komunikatu. Są efektywne w budowaniu relacji z klientem i motywowaniu do konkretnej akcji, jak na przykład zakupu czy rejestracji na stronie. Rodzaje reklam ze względu na treść. Ze względu na treść reklamy można podzielić na cztery duże kategorie. Reklamy informacyjne, perswazyjne, przypominające i emocjonalne. Reklamy informacyjne są podstawową formą komunikacji marketingowej, która ma dostarczyć kluczowe informacje o produkcie lub usłudze. W tej kategorii możemy wyróżnić reklamy porównawcze, które prezentują atuty jednego produktu w stosunku do konkurencji, oraz reklamy edukacyjne, które tłumaczą, jak korzystać z danego produktu czy rozwiązania. Reklamy perswazyjne mają skłonić odbiorców do podjęcia określonej akcji, jak na przykład zakupu.
Możemy to znaleźć reklamy aspiracyjne, które przedstawiają produkt jako symbol pewnego stylu życia, oraz reklamy z wezwaniem do akcji, które bezpośrednio proszą odbiorcę o kliknięcie, zakup czy zapisanie się na przykład do newslettera. Reklamy przypominające, zazwyczaj prostsze i bardziej bezpośrednie, służą utrwaleniu marki w świadomości konsumenta. Można tu wyróżnić reklamy sezonowe, które przypominają o okolicznościowym charakterze produktu, na przykład ozdoby świąteczne, oraz reklamy cykliczne, które są emitowane regularnie, aby utrzymać markę w pamięci konsumentów. Reklamy emocjonalne celują w wywołanie silnych reakcji emocjonalnych, które mają związek z marką czy produktem. W tej kategorii można znaleźć reklamy oparte na humorze, strachu czy nostalgii. Na przykład kampanie społeczne mogą wykorzystywać emocje, jak współczucie, aby skłonić do wsparcia jakiejś dobrej sprawy. Różnorodność treści w reklamie pozwala na skierowanie komunikatu do różnych grup docelowych w zależności od tego, co jest dla nich najbardziej motywujące i przekonujące. Odpowiedni dobór treści jest kluczowy dla sukcesu każdej kampanii reklamowej. Rodzaje reklam ze względu na cel. W kontekście reklamowego krajobrazu, cel kampanii jest niewątpliwie jednym z najważniejszych elementów, który kształtuje jej strukturę od początku do końca. Wyróżniamy tu głównie cele związane z budowaniem świadomości marki, generowaniem zainteresowania i sprzedaży, lojalizacją klienta. Budowanie świadomości marki jest często celem długoterminowym i służy do ugruntowania obecności marki w umysłach odbiorców. Jeśli chodzi o generowanie zainteresowania i sprzedaży, tu działania są zwykle bardziej bezpośrednie, agresywne i ukierunkowane na konkretną akcję ze strony potencjalnego klienta, jak kliknięcie linku czy zakup produktu. Lojalizacja klienta to inwestycja w relacje i ma na celu nie tylko jednorazową transakcję, ale zbudowanie długotrwałej relacji. Działania te są często skierowane do istniejących klientów i mogą obejmować różne programy lojalnościowe, rabaty czy oferty specjalne. Oprócz najważniejszych celów reklamy mogą realizować również zadania drugoplanowe, ale nie mniej istotne w pewnych kontekstach. Mogą to być działania edukujące klienta o nowym produkcie czy usłudze, wzmacniające wizerunek marki poprzez działania odpowiedzialne społecznie czy też pozyskujące dane od odbiorców dla przyszłych kampanii marketingowych. Kluczowe jest, aby cele były spójne z ogólną strategią marki i dostosowane do specyfiki grupy docelowej. Ostateczny sukces kampanii zależy od umiejętnego zidentyfikowania głównego celu i dopasowania do niego odpowiednich taktyk oraz kanałów komunikacji. W zależności od celu różne będą również metryki, które pomogą ocenić efektywność kampanii, od wskaźników świadomości i zasięgu, przez wskaźniki klikalności, aż po konkretne metryki sprzedażowe. Rodzaje reklam ze względu na odbiorców. Rozróżnienie rodzajów reklam ze względu na odbiorców to kluczowy element w strategii marketingowej każdej firmy.
Pozwala to skuteczniej targetować grupę docelową oraz przekłada się na wyższy zwrot z inwestycji i lepsze dostosowanie komunikatu do potrzeb konkretnego segmentu rynku. Przykładowo reklamy skierowane do profesjonalistów w branży medycznej będą znacząco różnić się od reklam kierowanych do młodych rodziców. Język, ton, a nawet medium wybrane do przekazu mogą diametralnie różnić się w zależności od grupy odbiorców. Podział na reklamy B dwa B i B dwa C może pomóc zarysować różnice między rodzajami odbiorców. Reklamy B dwa B zwykle skupiają się na logice, korzyściach dla biznesu i długoterminowej wartości. Są też bardziej techniczne i skierowane do niewielkiej, specjalistycznej grupy odbiorców. Z kolei reklamy B dwa C są zazwyczaj bardziej emocjonalne, skupiają się na korzyściach bezpośrednich dla konsumenta i wyróżniają się szerokim zasięgiem. Mówiąc o potencjalnych grupach docelowych, można tu myśleć o wielu kategoriach. Do nich zaliczają się na przykład rodzice, seniorzy, miłośnicy sportu, studenci, profesjonaliści z różnych branż, jak medycyna, prawo czy technologia, a także różne grupy etniczne i kulturowe. Każda z grup wymaga indywidualnego podejścia, różnią się bowiem nie tylko potrzebami i oczekiwaniami, ale i sposobami konsumpcji mediów. Rodzaje reklam ze względu na formę. Reklamy można także kategoryzować ze względu na formę prezentacji. Oto kilka z nich. Reklamy banerowe. Reklamy banerowe, czyli reklamy typu display, są jednymi z najstarszych i najbardziej podstawowych form reklamy online. Mogą być statyczne, zawierające jedynie tekst i obrazy, lub animowane z elementami interaktywnymi. Umieszcza się je na różnych stronach internetowych w celu przekierowania ruchu na stronę reklamodawcy. Chociaż są powszechne, ich efektywność może być zmienna i zależy od czynników, takich jak projekt, umieszczenie na stronie czy targetowanie. Reklamy wideo. Reklamy wideo realizowane w ramach działań wideomarketingu są wszechstronną formą reklamy, która może być emitowana na różnych platformach, od telewizji po YouTube i aplikacje mobilne. W zależności od platformy i celu kampanii mogą mieć różną długość i styl, od krótkich, piętnastosekundowych klipów do dłuższych filmów reklamowych. Ich zaletą jest zdolność do przekazywania skomplikowanych informacji w atrakcyjny i angażujący sposób, co często przekłada się na wyższy poziom zaangażowania i konwersji. Reklamy drukowane. Reklamy prasowe są różnorodne i obejmują od prostych ogłoszeń tekstowych do wielostronicowych artykułów sponsorowanych. Proste ogłoszenia skupiają się na podstawowych informacjach o produkcie lub usłudze, podczas gdy artykuły sponsorowane oferują głębszą analizę i kontekst, często zintegrowane z treścią redakcyjną.
Różnorodność formatów pozwala dopasować je do różnych celów i budżetów kampanii, zarówno dla małych firm, jak i dużych korporacji. Reklamy zewnętrzne, outdoor. Reklamy zewnętrzne są różnorodne i zlokalizowane w przestrzeni publicznej. Obejmują billboardy przy drogach, reklamy na przystankach autobusowych, a także duże banery zawieszone na budynkach. Każdy z tych formatów ma swoje unikalne właściwości i możliwości. Na przykład billboardy są doskonałe do budowania świadomości marki na dużą skalę, podczas gdy reklamy na przystankach mogą być skierowane do lokalnej społeczności. Reklamy dźwiękowe. Reklamy dźwiękowe, będące częścią audiomarketingu, wykorzystują głos jako główny środek przekazu. Często korzystają ze znanych lektorów lub aktorów, co dodaje im autorytetu i wiarygodności. Reklamy w podcastach, będące subkategorią reklam radiowych, mogą być jeszcze bardziej ukierunkowane, ponieważ zwykle dotyczą niszowych tematów i skierowane są do bardzo konkretnych grup odbiorców. Obie formy są efektywne w angażowaniu słuchaczy, bo zwykle są emitowane w kontekście treści, którą odbiorca już konsumuje i ceni. Reklamy typu native. Reklamy natywne są zaprojektowane tak, aby stylistycznie i tematycznie wpisywać się w kontekst strony lub platformy, na której są wyświetlane. Dzięki temu są mniej inwazyjne i często bardziej efektywne w angażowaniu odbiorców, ponieważ nie przerywają naturalnego przepływu konsumpcji treści. Mogą przybierać różne formy, od artykułów sponsorowanych na blogach, przez posty w mediach społecznościowych, aż po wideo wplecione w strumień informacyjny na różnych platformach. Reklamy typu interstitial. Reklamy interstitial to format reklamowy, który zwykle pojawia się na pełnym ekranie w trakcie przerw w korzystaniu z aplikacji mobilnej lub serwisu internetowego. Mają przyciągać pełną uwagę użytkownika, oferując mu możliwość interakcji lub pozwalając na przejście do oferowanej treści czy usługi. Chociaż są skuteczne w zwracaniu uwagi, muszą być umiejętnie zaplanowane, aby nie zniechęcić użytkownika do dalszego korzystania z aplikacji czy serwisu. Reklamy związane z wyszukiwaniem, Search Ads. Reklamy w wyszukiwarkach, znane również jako reklamy P P C, czyli pay per click, pojawiają się w wynikach wyszukiwania na platformach takich jak Google czy Bing. Są one zwykle umieszczone na górze listy wyników, wyraźnie oznaczone jako reklamy. Dzięki temu formatowi reklamodawcy mają możliwość dotarcia do użytkowników aktywnie poszukujących informacji, produktów czy usług, co często przekłada się na wyższy współczynnik konwersji. Ich koszt jest często określany na podstawie licytacji słów kluczowych. Reklamy kontekstowe. Reklamy kontekstowe są formą reklamy online, której działanie opiera się na zrozumieniu i analizie treści strony, na której się pojawiają. Jeśli użytkownik czyta artykuł o kawie, w jego feedzie lub na przeglądanych stronach mogą pojawić się reklamy ekspresów do kawy.
To precyzyjne dopasowanie kontekstu do treści reklamowej zwiększa szanse na zaangażowanie i konwersję, ponieważ reklamy są bardziej spersonalizowane i związane z aktualnym zainteresowaniem użytkownika. Reklamy społecznościowe, social ads. Reklamy w mediach społecznościowych są wszechstronne i mogą być dostosowane do różnych formatów i typów treści, od postów tekstowych, przez obrazy, aż po wideo. Platformy takie jak Facebook, Instagram czy Twitter oferują zaawansowane narzędzia targetowania, co pozwala na precyzyjne dopasowanie reklam do określonych grup demograficznych, zainteresowań czy zachowań. Dzięki temu reklamy te są często wysoce efektywne w osiąganiu różnorodnych celów marketingowych, od budowania świadomości marki po generowanie sprzedaży. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.